W roku zrodzony ze stali i gniewu, na tron zasiadł, by rządzić światem. Żelazna pięść miażdży głosy oporu, niesie zagładę wśród Autobotów. Energonu głód w duszy mu płonie, wszechświat pokłonić ma się koronie. Optimus drży przed bezwzględnym władcą, gladiatorem, który niszczy swoich wrogów. Mroczny władca, wieczny gniew, siła, której boi się świat. Ziemia drży, płonie krew, Megatron nadchodzi, czym przeraża świat. Mroczny władca, wieczny gniew, siła, której boi się świat. Ziemia drży, płonie krew, Megatron nadchodzi, czym przeraża świat. Jego armia niczym burza wojenna, każda bitwa to rzeź krwawa pewna. Nie zna litości, nie ma sumienia, władzy pożąda aż do szaleństwa. Transformery boi się tyrana nadejścia, świat zapłonie ogniem pod jego uciskiem. Megatron nie okaże nikomu litości, niech Autoboty drżą, gdyż zbliża się koniec. Mroczny władca, wieczny gniew, siła, której boi się świat. Ziemia drży, płonie krew, Megatron nadchodzi, czy przeraża świat. Mroczny władca, wieczny gniew, siła, której boi się świat. Ziemia drży, płonie krew, Megatron nadchodzi, czym przeraża świat.